Neuf, huit, sept, six, cinq, quatre, trois, deux, un, zero.
The bloody door won't close!
Witam Was bardzo, bardzo gorąco, moi kochani kinomaniacy, po takiej dłuższej odrobinę przerwie chorobowej i zapraszam na ostrą jazdę. A początek rajdowej kariery nasz dzisiejszy kierowca miał no iście wybuchowy. Christian Bale w swoim Batmobilu, moi drodzy. Ach, no więc Krzysiek prawo jazdy ma, chociaż w Batmobilu to pewnie nawet nie byłoby za bardzo potrzebne, ale do tego, żeby wystartować w wyścigach, konieczna była jeszcze dieta. Taka prezydencka, a właściwie postprezydencka dieta. Po roli w filmie Vice Christian Bale musiał podobno zrzucić, uwaga, uwaga, ponad trzydzieści kilogramów w siedem miesięcy, żeby zagrać chudego wręcz kierowcę wyścigowego Kena Milesa. A prawdziwy Ken Miles w realu <laughs> był naprawdę szczupły.
Angels dance to the band. Come on, son, we got to bang a drum.
Kena Milesa, jego spokojny, jakże ugodowy charakter poznajemy podczas jednego z wyścigów, kiedy przekonuje jednego z sędziów, że jego auto, jego wyścigówka ma odpowiednie wymiary.
Nothing in there about my trunk and your lovely little portmanteau.
You're holding the sixty-two edition of the S C C A.
You can stick this bloody sticker where the sun don't shine, all right?
Hey, hey, Bill. Hey, Bill, what seems to be the problem, Bill?
Well, the problem is that Bill here is an arsehole.
The car's not within rules. The trunk is not to spec.
No, he doesn't mean that.
No, yes, he does. Yes, he does.
No, he really doesn't mean that.
Yes, no, he really does think that Bill is an arsehole.
He's just fooling with you, Bill. He's just fooling with Bill, let me hang on, Bill.
I'm just doing my job here.
Bill, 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 Bill. All right, but you're not gonna D Q us over a trunk.
Ah! Ah! Happy, Bill?
Teraz już wiecie, Ken Miles jest wybuchowym Anglikiem, takim cholerykiem ze skłonnością do szalonej brawury. I oczywiście jest jeszcze jedna bardzo ważna rzecz. Zawsze był przekonany, że zawsze ma rację. I jako konstruktor, i jako kierowca. A jego przyjacielem, co bardzo ważne dla tego filmu, był słynny, legendarny kierowca i konstruktor CAROLL Shelby. Ten, który wygrał najsłynniejszy i najtrudniejszy wyścig na świecie, czyli francuski wyścig Le Mans, a potem stworzył Cobrę. A wtedy do akcji wkracza Henry Ford drugi.
And that's it, folks. Ferrari wins the twenty-four Hours of Le Mans for the fifth consecutive year.
Mister Ford, Ferrari has a message for you, sir. What did he say? He said Ford makes ugly little cars in an ugly factory. And, uh, he called you fat, sir.
Wkurzony i wściekły Ford od swoich wszystkich pracowników żąda nowych, śmiałych i rewolucyjnych pomysłów, by Ford Company odżyło.
Ferrari. Now, they've won four out of the last five Le Mans. We need to think like Ferrari.
Ferrari makes fewer cars in a year than we make in a day.
Enzo Ferrari will go down in history as the greatest car manufacturer of all time. Why? Is it because he built the most cars?
Nikt, ale to absolutnie nikt nie wierzył w Forda, ale wtedy do gry wszedł kierowca wyścigowy i inżynier Ken Miles.
Build a car to beat Ferrari with a Ford.
Correct.
And how long did you tell them that you needed? Two, three hundred years?
ninety days.
I razem z Shelbym rzucili wyzwanie Ferrari, jednocześnie oczywiście walcząc z biurokracją Forda. I, moi drodzy, to tyle fabuły. Film Le Mans sześćdziesiąt sześć Ford kontra Ferrari. Długi tytuł. Moi drodzy, no powiem wam, że nie oczekiwałem za wiele od tego filmu. Pomaszerowałem sobie do kina, do IMAXa, duży wymiar. I, i dostałem, moi drodzy, taki turbo doładowany adrenaliną i oktanami film ze sportem i dramatem w tle. Reżyser James Mangold, ten od, ostatnio od Logana, naprawdę tak podkręcił emocje, że siedzisz na krawędzi fotela i po prostu kurczowo się trzymasz siedzenia. Wow!
This isn't the first time Ford Motors has gone to war. We know how to do more than push paper. Go ahead, Carol. Go to war.
Ale to, co napędza ten film, oprócz e, silników Forda G T czterdzieści, to niesamowita, znakomita e, kreacja Christiana Bale'a, taka na granicy szaleństwa, brawury i niezwykłej pasji. Plus to, w jaki sposób wygląda, jak wychudł do tego filmu, to wszystko po prostu robi niesamowite wrażenie i razem z Mattem Damonem tworzą fantastyczny duet. Dwójka tak różnych przyjaciół, którzy ciągle walczą i wierzą. Ale jednak Christian Bale kradnie ten film. Właściwie w prawie każdej scenie, w której się pojawia i marzy o idealnym okrążeniu. I jak dla mnie to jest rola spokojnie godna nominacji oscarowej.
Another satisfied customer.
Can I help you, miss?
Wasn't that an M G A fifteen hundred?
Ah, you know your cars.
I like them. I love the sound they make, the way it goes right through you.
Right.
That vibration.
Mine's the uh, wood-panelled country squire across the street. A real hot rod.
Oh, yeah? Is it fast?
Very. Wait a second. What type of girl are you?
Type of girl who likes the smell of wet gasoline, burnt rubber.
Oh. Oh, what are you, some kind of a deviant? Yeah, yeah.
Ale to, co pompuje adrenalinę, przynajmniej u mnie dało takiego niesamowitego kopa, to fenomenalnie wręcz nakręcone sekwencje wyścigowe.
Do you think you can beat Ferrari?
I could try.
We're lighter, we're faster. And that don't work, we're nastier. We're gonna make history.
Wszystkie sceny wyścigowe, w ogóle cały film jest podbity świetnie dobraną, znakomicie dobraną muzą. Nakręcone sekwencje wyścigowe dają wrażenie, że jesteś w samym środku wyścigu. Każda zmiana biegów, gaz, hamulec, zgrzyty skrzyni biegów, każdy zakręt. Co za power!
Jest to też scenariuszowo bardzo dobrze rozpisane, skomponowane. Powiem Wam, że rozpisanie na emocje, kreacje aktorskie, szalone wyścigi daje naprawdę taki film, który oglądasz z ogromną przyjemnością. I daje też ten film mnóstwo zabawy i takiego chwilami wręcz czarnego humoru, co ja przynajmniej bardzo lubię. Scena bójki, na którą spokojnie patrzy sobie żona, no bezcenna. W ogóle postać, jedyna chyba postać kobieca w tym filmie jest <laughs> tak bardzo miło zaskakująca w całym tym takim wysokooktanowym filmie dla facetów.
How long we known each other, Ken? You just shut your mouth and let me do my thing. All right.
Morning, Shelby.
Morning, Molly. Up yours. I'll go to hell.
Idealne dopełnienie jakże trudnego, wkurzającego, a zarozumiałego głównego bohatera.
Well, we heard he's difficult.
Ken? No, no, Ken's a puppy dog.
It's awful. If there's a problem, the computer will find it.
You can get some Scotch tape and a ball of wool.
What are they doing?
Making your car faster.
That's more like it!
Czy Le Mans sześćdziesiąt sześć to tylko i wyłącznie film dla pasjonatów wyścigów, rajdów i przepięknych, super szybkich aut? Absolutnie nie, bo moi drodzy, to taka historia walki, pasji, wiary, kolejnych upadków, która jest bardzo, ale to bardzo uniwersalna. I um, znakomita kreacja Bale'a dodaje temu filmowi takiej prawdy, realu. Um, I jednocześnie przenosi ten film na taki wyższy poziom niż tylko um, zwykły film sportowy. Nie oczekiwałem wiele, a dostałem tak dużo. Powiem Wam, że to jest jedno z większych zaskoczeń i jeden z najlepszych filmów tego roku.
You ready?
I was born ready, Mister Shelby. Hit it.
Film Le Mans sześćdziesiąt sześć, Ford kontra Ferrari. To znakomicie dopracowana historia i film. Świetnie zagrana także w drugim planie, z koncertową kreacją Christiana Bale'a i ze świetną rolą też Matta Damona. A, a więc momentami wręcz fenomenalne zdjęcia, świetnie dobrana muza, cały ten klimat lat sześćdziesiątych. Ale i tak najważniejsze są emocje i adrenalina i zapach benzyny.
If this were a beauty pageant, we just lost. Looks aren't everything.
Film Le Mans sześćdziesiąt sześć. Mm, może chwilami jest odrobinkę zbyt amerykański, parę rzeczy jest tam takich troszeczkę ugładzonych i uproszczonych, ale to dalej znakomite kino, jedna z największych niespodzianek tego roku. No i na dziesięć w skali Kinomaniaka daję temu filmowi takie osiem punktów.
Look out there. Out there is the perfect lap. You see it?
A słynny wyścig z roku sześćdziesiątego szóstego na torze w Le Mans przeszedł do historii jako legenda. P S. Dzisiaj troszeczkę taki dłuższy obraz, który nam towarzyszył przy programie, namalowała Aleksandra Tracz, która tak jak kiedyś Ford też pędzi ku sławie. To niezwykle, niezwykle utalentowana malarka, która już teraz powoli staje się coraz bardziej znana i moi drodzy, zapamiętajcie to nazwisko. Do zobaczenia.
Yeah, I'm breathing fire water and I'm up in smoke. I wish I could see you so I could share this joke. I'm just checking in with you before I check out. Huh. I'm checking out. I'm checking out. I'm checking out. I'm just checking in with you before I check myself out.